Yo, siemano, z tej strony GierManiak, w dzisiejszym odcinku sobie zagramy w Bedwarsy i pokażę wam jeszcze tekstur paka.
Spoko, spoko.
Także no, odpalamy. GierManiak Black. I no. Oto co, ogólnie mm, wełna wygląda mniej więcej tak. Taka ładna. <laughs> Cobblestone, drewno, ziemia. Piecyki, skrzynka T N T, crafting tak wyglądają. Rudy to mniej więcej tak. Tutaj akurat y, tylko to robiłem z tych klei. Dajmy na to, no, tylko ten czerwony i niebieski jest zrobiony pod The Bridge, jakbyście grali. Więc ja robiłem, bo reszty mi się nie chciało robić. Wszystkie wełny wyglądają tak. Animacja niszczenia mniej więcej wygląda tak. No. Yy, Drabinki wyglądają właśnie mniej więcej tak. A. No. No, drabinki mniej więcej tak. Fireball tak. Ogień fioletowy. Jabłka tak. Mieczyk tak. Siekierka, kilof, shearsy tak. Zbroja tak wygląda diamentowa. Yy. Są ogólnie wszystkie zbroje. Łuk jest bardzo fajny akurat. Łuk wygląda mniej więcej taki malutki jest. Jak się go naciągnie, to już jest taki fajny, duży. Więc to jest akurat git. Yy. Jeżeli zauważyliście, to yy, jak jest naciągnięta mocno strzała i strzelę, to morda asasinka jest, bo tego mi się nie chciało zmienić. Yy, strzały ogólnie są niebieskie.
Jak się kogoś trafi czy coś, żeby było łatwiej po prostu zobaczyć je. Yy, Enchanty mniej więcej. Enchanty mniej więcej wyglądają tak na mieczyku.
Tylko tak jak mówisz, musisz, muszą sobie wyłączyć te tekstury łączone, nie?
I co, działa ci to?
Tak, muszą sobie wyłączyć tekstury łączone.
No. O, i właśnie, jeszcze jedna taka rzecz.
Tam macie dokładne, to było tam dokładne są, no to na wyłączone trzeba zmienić.
O, czekaj, to ja im pokażę, czekajcie. Ogólnie jak macie wełnę, nie? To żeby ona wyglądała tak, postawienie, to musicie sobie kliknąć, czekajcie, Music and Sounds, Weather wyłączę, dobra. Y, Video Settings, Quality i Connected Textures musicie sobie wyłączyć, na off dać. Bo jeżeli nie dacie, to będzie wełna wyglądała tak. A w ręce będzie inaczej wyglądała. Dlatego wolę o tym powiedzieć. Options, Video Settings, Quality, Connected Textures na off.
Można za chwilę bedy tam zagrać, nie?
No ta.
Tylko na jakimś innym serwerze. <clears throat>
Nie na Craftplayu?
Nie, na tym na przykład co wczoraj wygraliście.
A, no to na tym. Chcesz grać czy nie na tym? Bo nie wiem.
Na jakim wy wczoraj graliście?
Na Pika Network.
No to na nim.
A masz I P?
Co, co pisze? Spokojnie.
No to czekaj.
A co?
Pika Network. Mniej więcej tak wygląda ten tekstur pack, nie? Ja se z kolegą jeszcze zrobię ym, kolejny odcinek z Bedwarsów na tym tekstur packu. I żebyście po prostu wiedzieli, nie? No, także siema.